Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy... Tak, przetestujemy coś. A testujemy dumbellsy. Są to dumbellsy bananowe. Pływają, bo już sprawdzałem. Firma Trapper. osiemdziesiąt milimetrów. Otwieramy. Zapachu nie będę już sprawdzał, bo dwa razy sprawdzałem i powiem, że niefajne wspomnienia. Są dwie konkurencje. Pływanie, konsystencja i nabijanie oraz yy, pływanie z obciążeniem. No i wygląd ogólny. Wygląd ogólny jest taki, że są różne rozmiary. To jest taki większy, taki ziemniak. To jest taki mniejszy. Powiedzmy, że ci dwaj, o tutaj, taki, że środkowym palcem, ale nie miałem wolnych. Przetestujemy ich w tych obu konkurencjach. Wygląd już mamy. Teraz przetestujemy wbijanie i kruchość. Bierzemy sobie oto. To jest taka igła do szycia, bo nie mam niczego innego. Nabijamy. No. Muszę powiedzieć, że nabiło się gładko. Teraz no rozbiję, rozkładając. No tak wygląda to. Zwykłe, kruche wnętrze bananowe. Teraz pływalność. Mam tu taki kubek z wodą i wrzucimy go. Jak widzimy, zatonął i wypłynął. Bo to pływający dumbbells. Ok. Teraz próbuję go wyjąć i przejdziemy do ostatniej konkurencji. Pływanie z obciążeniem. Naszym obciążeniem będzie igła do szycia, ponieważ ona swoje waży. Nie. Z tego, co tu widzę, a nawet widać, no, idzie na dno. I nie, że blokuje się, bo to w innej pozycji nie chce się zatrzymać. Mogę nawet zrobić o tak, na młotka, rzucę. No i to nie, ale to nie jest wina igły, bo dumbellsy powierzchniowe potrafią też być na dnie, tylko muszą mieć obciążenie. Więc to by było na tyle. Taka moja ocenka tych dumbellsów. Yy, nie wiem, bo to moje pierwsze w życiu na dziesięć.
Czy tak zapomniałem dodać, pięćdziesiąt gram oraz mamy tutaj datę ważności do dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc całkiem długo podtrzymają. Do tego czasu myślę, że zdążę kupić Method Feedera, bo jest to moje marzenie, ale jeszcze tego nie spełniłem. No i to by było na tyle. Spodziewajcie się następnych odcinków. Pamiętajcie o subiku i łapce w górze. I trzymajcie się i cześć!